Jest środa, zaczynamy Panoramę Lubelską. Anna Rabcewicz-Wiśniewska, dzień dobry, a oto co przed nami. Prawo do azylu, Sejm podjął decyzję. Liczenie strat po przymrozkach. Nowa jednostka do spraw inwestycji. Sejm za dalszym czasowym zawieszeniem prawa do składania wniosków o azyl na granicy z Białorusią. Za zagłosowało 366 posłów. Przeciw było 17 parlamentarzystów. Nie głosowało 77 posłów. Takie rozwiązania obowiązują od końca marca i bez zgody Sejmu wygasłyby w przyszły poniedziałek. Rząd podkreśla, że na granicy z Białorusią trwa zorganizowana presja migracyjna, która stanowi zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa i obywateli. A o szczegółach z okolic Włodawy Emil Paliwoda.
Oczywiście od popartych dziś przez Sejm rozwiązań obowiązują wyjątki. Te dotyczą m.in. dzieci bez opieki, kobiet w ciąży czy osób, które ze względu na wiek lub stan zdrowia wymagają pomocy. Warto przypomnieć, że ograniczenie prawa azylowego obowiązuje już od końca marca i teoretycznie ten 60-dniowy okres miał zakończyć się 26 maja. Dlatego konieczne było głosowanie w Sejmie nad przedłużeniem o kolejnych 60 dni okresu, w którym prawo azylowe w Polsce jest ograniczone. Na poparcie zasadności tych rozwiązań mamy dane ze Straży Granicznej. Od piątku do wczoraj udaremniono bowiem około 1000 prób nielegalnego wtargnięcia na terytorium Rzeczpospolitej, co dobitnie pokazuje, że presja migracyjna zarządzana przez reżim Aleksandra Łukaszenki nie słabnie. Dodatkowo funkcjonariusze w tym okresie zatrzymali 5 tak zwanych pomocników, którzy parają się pomocą przy nielegalnym przekraczaniu granicy. Oczywiście oprócz aktów prawa, które mają być takim czytelnym sygnałem skierowanym m.in. do krajów pochodzenia nielegalnych imigrantów, że przez Polskę do Unii nielegalnie nie da się dostać, jest także system perymetryczny, który rozciąga się już na całej długości granicy z Białorusią na odcinku województwa lubelskiego. To 4,5 tysiąca kamer na specjalnych masztach, które pozwalają monitorować dosłownie każdy centymetr rzeki. Obraz z tych kamer już wkrótce będzie w czasie rzeczywistym kontrolowany w siedzibie Nadbużańskiego Oddziału Straży Granicznej w Chełmie.
Niemal 50 gminnych komisji z województwa lubelskiego szacuje straty po przymrozkach. Dla sadowników to pierwszy krok do wypłaty odszkodowań, bo na komercyjne odszkodowania większość z nich liczyć nie może. Ucierpiały plantacje m.in. w powiatach opolskim, kraśnickim i puławskim. Straty nierzadko sięgają 70%. Filip Karman.
Ale te owoce, które są, to nawet są jakieś takie marne strasznie.
Tak w praktyce wygląda szacowanie strat przez gminne komisje. Komisja składa się przynajmniej z 3 osób. Każda z nich sprawdza stan zawiązków owoców i samych kwiatów.
Kwiatostany są najczulszym organem nie na spadki temperatury, już poniżej 1 stopnia.
A w rejonie Klementowic czy Końskowoli przy gruncie było nawet -5 i tutaj straty są ogromne.
No tak ze wstępnych oględzin tutaj no widać no około 70% strat no, z powodu przymrozków.
To było pierwsze szacowanie strat w Końskowoli, ucierpiały głównie drzewa i krzewy owocowe.
Przede wszystkim czarna porzeczka, to jest ponad 80% w całej stratach, a reszta to będzie czerwona porzeczka i trochę borówki amerykańskiej.
Którymi także będą zajmowały się gminne komisje. W całym województwie jest ich niemal 50, ale kolejne są powoływane niemal każdego dnia. O pomoc ubiegają się rolnicy z całego województwa.
Wiem, że w granicach 250 tysięcy no nie będzie dało się po prostu zarobić.
Kilka dni temu w Panoramie Lubelskiej pokazaliśmy straty u plantatora truskawki Daniela Jóźwiaka w gminie Jastków.
Po drugich przymrozkach całkowicie czarny owoc jest, nic z tego już nie będzie.
Także tutaj straty wynoszą około 70%.
Trudny sezon?
Takiego to ja jeszcze nie pamiętam.
To najgorsze jest to, że wie pan, że to jest drugi rok z rzędu. Nie wiem, czy się ludzie pozbierają. Nie mam pojęcia.
Straty powinny zostać oszacowane w ciągu 2 miesięcy od momentu zgłoszenia. Wnioski trafiają najpierw do gminy, a te o powołaniu komisji muszą poinformować właściwego wojewodę.
I naprawdę samorządy gminne muszą być tu sprawne i komisje muszą już zacząć pracować, żebyśmy poznali w szczegółach skalę tego zjawiska.
Po oszacowaniu strat odszkodowania wypłacane są z budżetu państwa. Ministerstwo Rolnictwa w przypadku dużej liczby wniosków nie wyklucza zwrócenia się o pomoc finansową do Komisji Europejskiej. Filip Karman, Panorama Lubelska.
1 czerwca druga tura wyborów prezydenckich. Obaj kandydaci walczą o głosy, dlatego wystartowała m.in. akcja Koalicji Obywatelskiej Młodzi Naprzód, której celem jest dotarcie przede wszystkim do studentów. Akcja prowadzona jest także na terenie Lublina.
Im więcej ludzi chodzi głosować, tym większe zaufanie do państwa przede wszystkim, bo tym większą taką legitymację społeczną mają władze. Bardzo się cieszę z tego, że młodzi ludzie w tych wyborach poszli do urn bardzo szeroko. Była to jedna z najwyższych frekwencji wśród wszystkich grup wiekowych. Wyższa frekwencja była tylko w grupie 50-59 lat. Rafał Trzaskowski pokazał, że jest bliski młodym ludziom. I tutaj najlepszy przykład moim zdaniem to jest program ochrony zdrowia psychicznego w Warszawie. Bardzo rozbudowany, bardzo pokaźny tak naprawdę jak na warunki samorządowe, jak na to, jakie samorząd ma możliwości. W Warszawie został zrealizowany, ciągle działa.
No i to jest jedna z tych potrzeb młodych ludzi, która jest jednak najbliższa im. Kryzys zdrowia psychicznego jest bardzo duży, pogłębia się tak naprawdę.
Młodzi ludzie przekonywali rówieśników do oddawania głosu na kandydata Koalicji Obywatelskiej. Ogólnopolski plan akcji Młodzi Naprzód zakłada odwiedzenie większości miast wojewódzkich. Na liście są m.in. Kraków, Wrocław czy Trójmiasto. Kampania ma polegać na bezpośrednich spotkaniach, ulicznych rozmowach i przekazie od młodych do młodych. Zarząd Inwestycji Miejskich to nowa jednostka, która powstanie w strukturach Urzędu Miasta Lublin. Będzie zajmowała się kompleksową obsługą inwestorską ratusza, po to, by usprawnić realizację prowadzonych przez miasto inwestycji. Tomasz Maciuszczak.
Nowa jednostka będzie odpowiedzialna za miejskie inwestycje od A do Z, od zlecania opracowania dokumentacji przez ogłaszanie przetargów po nadzór nad realizacją prac.
W jednych rękach, w cudzysłowie, chcemy pomieścić cały proces przygotowania zarządzania inwestycjami.
Zarząd powstanie na bazie obecnego Wydziału Inwestycji i Remontów. Nie zmieni się lokalizacja, kadra i dyrekcja, ale jak podkreśla szefowa jednostki, pozwoli to na skrócenie procedur.
Ja wiem z perspektywy czasu, że my musimy do kwietnia, marca, początku roku już zgłosić wszystko do przetargów i już je ogłaszać. Mamy z tym kłopot, jest natłok tych zamówień w ogóle w urzędzie, w związku z czym tutaj jest najważniejsza rzecz. Skrócimy czas oczekiwania na ogłoszenie przetargu, skumulujemy to na początku roku, będziemy mogli zakończyć inwestycje z końcem roku.
Zarząd będzie odpowiedzialny za realizację około 60 projektów inwestycyjnych i 70 remontowych. Jednym z kluczowych będzie budowa nowej siedziby Teatru Andersena w miejscu dawnego Domu Kultury Kolejarza. Inna, na którą z wytęsknieniem czekają fani żużla, to przebudowa stadionu przy Alejach Zygmuntowskich. Miasto wróciło do tej koncepcji po fiasku planów związanych z budową nowego obiektu i rozwiązaniu umowy z projektantem, który nie wywiązał się z zadania.
Te środki chcemy przeznaczyć na rozpoczęcie właśnie procedury tutaj modernizacji stadionu żużlowego.
Na powstanie Zarządu Inwestycji Miejskich muszą się zgodzić lubelscy radni. Głosowanie w tej sprawie odbędzie się na sesji 29 maja.
To jest główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Zobaczmy, jakie tematy jeszcze przed nami. Odkrycie archeologiczne podczas budowy S17. Dzień otwarty w pogotowiu ratunkowym. Nadużywanie antybiotyków ma poważne konsekwencje. O wyzwaniach w leczeniu antybiotykami właśnie rozmawiali specjaliści podczas warsztatów w szpitalu przy Alei Kraśnickiej w Lublinie. Eksperci mówili m.in. o skuteczności nowych antybiotyków, ale też o przyczynach niepowodzeń w terapii.
Można to nazwać katastrofą porównywalną z katastrofą klimatyczną. I to jest naprawdę poważna sprawa. My sobie nie zdajemy sprawy, bo żyjemy w takim przekonaniu, że to są cudowne leki. To są cudowne leki, jak działają. I o tym wszyscy wiemy. I ten zachwyt nad nimi spowodował trochę ich klęskę, bo nam się wydaje, że na wszystko są dobre, a muszą być tylko podawane wtedy, gdzie jest naprawdę ten lek uzasadniony.
My analizujemy te sytuacje, które stwarzają nam problemy w skuteczności antybiotykoterapii, co wynika zresztą z lekooporności bakterii. Wiemy, że bardzo dużo w tej chwili pojawia się szczepów wielolekoopornych. To nie jest tylko nasz problem, to jest ogólnoświatowy problem. I tutaj jest kwestia odpowiedniego postępowania, właściwie współpracowania współpracy między lekarzem, mikrobiologiem, ale tak samo pacjentem.
To pierwsze szkolenie organizowane w oddziale anestezjologii i intensywnej terapii szpitala przy Alei Kraśnickiej, skierowane do lekarzy, pielęgniarek i mikrobiologów. Specjaliści podkreślają jednak, że nawet najlepiej skoordynowana współpraca tych grup zawodowych nie będzie skuteczna bez opracowania narodowego programu walki z antybiotykoodpornością. Średniowieczną osadę i studnię odkryli archeolodzy na trasie przyszłej S17 pod Zamościem. Trwają tam badania poprzedzające rozpoczęcie inwestycji. Znaleziska obejmują setki artefaktów, m.in. ceramikę, narzędzia i kościane przedmioty z XIV-XV wieku.
To nie pierwszy przypadek, kiedy podczas realizacji różnych inwestycji drogowych pracownicy natrafili na ślady historii. Tak jest i tutaj, w Łabuniach. To stanowisko archeologiczne numer 8. Prace rozpoczęły się tu rok temu.
Okazało się, że w tym miejscu są relikty osady. Właściwie można powiedzieć, że jest to stanowisko wielokulturowe, ponieważ mamy i pradziejowe zabytki, relikty pradziejowej osady. Kolejne pochodzą już z okresu średniowiecza. Jako że stanowisko jest dosyć rozległe, okazało się, że jest większe niż pierwotnie zakładaliśmy. Należało je poszerzyć.
W ubiegłym roku przebadano 110 arów w ramach badań powierzchniowych. W tym roku zakres badań archeologicznych poszerzono i teren do przebadania wynosi prawie 3 hektary. Ponieważ obszar ten jest przecinany powstającą drogą S17, konieczne są badania wyprzedzające. Te prace prowadzone są na podstawie decyzji Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. Badania dały wiele historycznych faktów.
Najstarsze osadnictwo związane z miejscowością Łabunie. Pierwsza wzmianka historyczna o Łabuniach pochodzi z 1428 roku i już mówi o tym, że były jakieś włości, a więc nie była to jedna, dwie jakieś zagrody, tylko kilka osiedli skoncentrowanych wokół dzisiejszej zabudowy Łabuń.
Znaleziska obejmują również inne artefakty.
Wśród znalezisk najciekawszymi są szydło i Szpila wykonane z kości, plus do tego kilka narzędzi krzemiennych i około 10 przedmiotów wykonanych z żelaza.
Żeby prace archeologiczne miały jak najmniejszy wpływ na termin realizacji inwestycji, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad przystępuje do nich, zanim wykonawca rozpocznie budowę trasy.
Jeżeli chodzi o samą realizację tego odcinka, czyli budowę S17 między węzłem Zamość Wschód a Zamość Południe, no to obecnie oczekujemy na wydanie decyzji ZRID, czyli zezwolenia na realizację inwestycji drogowej. No i po wydaniu tej decyzji będą mogły się rozpocząć prace budowlane. Mamy wyłonionego wykonawcę. Mamy nadzieję, że te decyzje uzyskamy już niebawem, także jeszcze w tym roku rozpoczną się prace budowlane.
Prace archeologiczne w rejonie Zamościa mają potrwać jeszcze kilka tygodni. Artefakty, zabytki, przedmioty codziennego użytku, które na miejscu odkrył archeolog, przekazywane są do muzeów.
Teraz dobre wiadomości dla lubelskich i świdnickich kierowców. Ulica Dworcowa, będąca najkrótszym połączeniem między obydwoma miastami, jest już oddana do użytku. To koniec historii, która trwała dekady. Długo trwało uzyskiwanie pozwoleń i szukanie funduszy.
Cała Dworcowa liczy 2,5 kilometra. Wcześniej udało się wyremontować odcinek miejski, a teraz kluczowy podmiejski, położony między lasem a torami.
Fajna droga, fajny bardzo dojazd, jest bliżej i myślę, że jest potrzebna. Była potrzebna.
Pamięta pani, jak tu było wcześniej?
No, pamiętam, na rowerze nawet było trudno przyjechać, bo droga jak ser była.
Najszybsze połączenie z centrum Świdnika do lubelskiej strefy ekonomicznej było symbolem niemożliwej do zrealizowania drogi. Drogi kluczowej, co okazało się w trakcie budowy ekspresówki do Piask oraz lotniska.
Wtedy Świdnik nie miał jak wyjechać. Mówię o ludziach. I jedyną drogą była ulica Dworcowa, która wtedy była w części ulicą gruntową i tam się robiły korki.
Teraz Dworcowa to droga z równą nawierzchnią, z chodnikiem, ścieżką rowerową, oświetleniem i odwodnieniem. Remont zakończył się półtora miesiąca temu, ale jeździć autami można tędy dopiero teraz. Tyle trwało uzyskanie pozwoleń na użytkowanie. Rowerzyści są już ze skrótem obeznani i go sobie bardzo chwalą.
Ja mieszkam tam na Brzegowej ulicy, bliżej tamtego końca. Do Świdnika w sumie, do Flina muszę jechać, to mam 7 kilometrów, a tutaj jest 3,5.
Remont pochłonął 15 milionów złotych. Połowa to pieniądze z budżetu państwa, a za resztę zapłaciły porówno miasto i powiat. Droga już zyskuje na znaczeniu, bo obecny główny wjazd od Lublina do Świdnika jest obecnie zakorkowany.
Prywatny inwestor na Alei Jana Pawła II buduje dyskont i stację benzynową. W tym momencie trwa tu poszerzanie ulicy, tak aby w przyszłości uniknąć kolizji. Do lipca obowiązuje tu ruch wahadłowy. Ci, którzy nie chcą czekać, mają teraz możliwość dojechać do Świdnika od strony specjalnej strefy ekonomicznej.
Czasy, odmiany i stopniowanie przymiotników nie stanowią dla nich problemu. Poznaliśmy laureatów ogólnopolskiego konkursu języka angielskiego FOX. Nagrody w Teatrze Starym w Lublinie odebrali uczniowie szkół podstawowych i ponadpodstawowych. Uznanie należy się jednak wszystkim, a rywalizowało tu ze sobą ponad 2000 osób.
Jest w formie jednorazowego testu, który uczniowie piszą w swoich szkołach w całej Polsce w tym samym momencie. Dotyczy on zarówno zadań językowych, słownikowych, gramatycznych, jak i wiedzy ogólnej dotyczącej krajów anglojęzycznych.
Teraz ja już jestem korepetytorką angielskiego i w przyszłości planuję otworzyć swoją online szkołę.
W całym kraju w tym konkursie rywalizowało ze sobą 14 tysięcy osób. Najlepsi oprócz dyplomów otrzymali także bony podarunkowe i opłacone egzaminy językowe w University of Cambridge. Ratownicy medyczni zorganizowali dziś dzień otwarty dla przedszkolaków. Uczyli zasad udzielania pierwszej pomocy i opowiadali dzieciom o swojej codziennej pracy.
Nikt nie oczekuje od nich profesjonalnego udzielania pierwszej pomocy. Chodzi bardziej o oswojenie dzieciaków z tematyką ratownictwa i uświadomienie, że wiedza, gdzie dzwonić w sytuacji kryzysowej, ma znaczenie.
Trzeba o tym pamiętać, że pogotowie przyjedzie po pewnym czasie, a tylko świadek zdarzenia, ta pierwsza osoba może tak naprawdę pomóc osobie poszkodowanej.
Gdzieś na jakichś boiskach, gdzie dzieciaki są często takie już starsze, bez rodziców, bez nawet nauczycieli, gdzieś tam w takim czasie wolnym, pozaszkolnym, kiedy przyjeżdżamy i jakiś tam prowizoryczny opatrunek jest założony, kiedy już ktoś wie, że musi gdzieś stać i czekać na tą karetkę, machać tej karetce. Także no, często się z tym spotykamy, że już takie maluchy wiedzą, przynajmniej po trochu, co robić w takich sytuacjach.
Warto zaczynać edukację w wieku przedszkolnym, bo w wieku szkolnym dziecko może już samo uratować ludzkie życie.
Dziecko już, można powiedzieć, anatomicznie ma możliwość na przykład chociażby wykonania uciskania klatki piersiowej, może udrożnić drogi oddechowe, może położyć człowieka w pozycji bocznej bezpiecznej, może nawet zatamować krwotoki i krwawienia, czyli ten proces przerwania umierania już może praktycznie wykonać cały.
Z akcji na terenie Ośrodka Szkoleniowego Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego skorzystało 8 grup szkolnych i przedszkolnych.
Nie mamy takich możliwości, żeby do wszystkich pojechać i wszystkich nauczyć. Dlatego Staramy się organizować takie dni otwarte. Jeżeli będzie dużo chętnych, no spróbujemy zorganizować większą ilość takich szkoleń.
Prowadzimy zajęcia z dziećmi w przedszkolu. Mamy taką tematykę też związaną z zapoznaniem numerów alarmowych.
Takie zajęcia mają jeszcze jedną dodatkową wartość. Uczą szacunku do zawodu ratownika medycznego.
Dni otwarte trwają też z kolei w warsztatach terapii zajęciowej Misericordia. Dla podopiecznych to miejsce, w którym mogą realizować swoje twórcze pasje i rozwijać się zawodowo. Do 7 pracowni przychodzą osoby niepełnosprawne z Lublina i okolic. Michał Hetman.
W pracowni ceramicznej praca w re. Powstają miski, garnki, filiżanki. Małe cuda.
To nie jest tak, że możemy sobie zrobić tej ceramiki bardzo dużo. Raczej skupić się musimy na oryginalności, jakości niż na tych ilościach ceramiki.
Jeden gotuje, inny sprząta. Trochę pasji, trochę obowiązków. Rutyna ma uczyć życia poza warsztatami.
Mamy to szczęście, że osoby niepełnosprawne, które korzystają z naszego wsparcia, idą do pracy, więc spełniamy swoje zadanie. Jesteśmy bardzo z tego zadowoleni, daje to dużą satysfakcję. Chociaż trzeba powiedzieć, że nie zawsze się udaje.
Kiedy się udaje, zostaje wolne miejsce, a miejsc zajętych w warsztatach terapii zajęciowej musi być 35, żeby było dofinansowanie. I po to są dni otwarte, by wdrożyć nowych podopiecznych.
Po to, żeby pokazać, jak pracujemy, jak działa warsztat, jaka jest tutaj atmosfera, żeby pokazać próbki naszej pracy rękodzielniczej na warsztatach otwartych dla osób z zewnątrz.
Ciekawe miejsce, tak, ciekawi ludzie.
Ja tutaj tworzę osiedle, to są bloki, tu chmury, tu alejka, tu drzewo, a tu krzak będzie.
Chciałam urzeczywistnić na tej pracy swoje takie widzenie świata inaczej.
Inaczej w tym miejscu nie znaczy ani gorzej, ani lepiej, po prostu inaczej. Za codzienną pracę podopieczni podziękowali opiekunom, pisząc takie krótkie notatki.
Warsztaty pomogły mi w przygotowaniu do usamodzielnienia się, zdobyłam nową wiedzę i umiejętności i zdobyłam tutaj nowych przyjaciół. Asia.
Ale czasem nie trzeba nic pisać, wystarczy odpowiedzieć.
Czym dla Pani jest Misericordia?
Wszystkim. Oparciem, jakimś takim coś, na czym można coś zbudować.
To jest miejsce, gdzie mogę się uczyć nowych umiejętności i też zawodów.
Jeżdżę na różne wycieczki, wyjścia, I cieszę się, że tu jestem.
To bycie w grupie ma kluczowe dla terapii znaczenie, bo samotność pogłębia wykluczenie i stany chorobowe.
Oprócz leków niezbędna jest rehabilitacja społeczna, zawodowa, niezbędne jest wychodzenie z domu. Nie da się brać leków na żadną chorobę i po prostu leżeć w łóżku i czekać, że przejdzie, bo nie przejdzie.
W Polsce działa ponad 270 warsztatów terapii zajęciowej. Korzysta z nich 26 tysięcy osób niepełnosprawnych.
To nam pozwala wtedy zadbać o tego człowieka w taki kompleksowy sposób, zdiagnozować jego potrzeby, zaktywizować go ewentualnie zawodowo.
Warsztaty terapii zajęciowej Misericordia działają już 18 lat. Michał Hetman, Panorama Lubelska.
I to wszystko w tej panoramie lubelskiej. Za chwilę o pogodzie opowie Państwu Olga Szypulska. O 21:15 na naszej antenie program Gość Panoramy, a w serwisie o 21:30 powiemy m.in. o nielegalnej hodowli psów w Opolu Lubelskim i o studenckiej wiośnie teatralnej. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę dobrego wieczoru.